Cześć, jestem Zetsu. W dzisiejszym materiale opowiem Wam trochę o tym, co obecnie oferuje nam gra po osiągnięciu Adventure Rank czterdzieści i pokażę Wam, na czym skupiam się po zalogowaniu. Jak pewnie się domyślacie, do tego momentu udało mi się wykonać większość questów, jakie dostępne są w grze, odkryć wiele sekretów i zwiedzić całą dostępną mapę, zaglądając pod każdy kamyczek i drzewo w poszukiwaniu skrzyń, przez co mój świat wygląda miejscami na nieco opuszczony, a wręcz pusty. Nie da się ukryć, że do momentu wyjścia patcha jeden jeden, co nastąpi prawdopodobnie jedenastego listopada, spektrum aktywności, które mogę wykonywać w grze, jest dość ograniczone, co wcale nie oznacza, że Genshin Impact stało się nudne. Wręcz przeciwnie, bawię się nie gorzej niż chwilę po premierze. Dzięki temu, że mój Adventure Rank osiągnął tę magiczną czterdziestkę, w spokoju mogę przygotowywać się do nadejścia nowego kontentu, skupiając się na rozwoju swoich postaci, farmieniu itemów i zdobywaniu jeszcze lepszego ekwipunku, polując na pięciogwiazdkowe artefakty, które na poziomie mojego świata wreszcie zaczęły dropić. Dodatkowo twórcy dali nam również Spiral Abyss, które jest nie tylko świetnym źródłem primogemów, ale również fantastycznym wyzwaniem i nic nie kosztującym zapychaczem czasu. Chcąc trochę lepiej zobrazować to, jak wygląda obecnie moja rutyna, pozwolę sobie zaprezentować Wam mój przykładowy dzień z Genshin Impact na Adventure Rank czterdzieści. Po zalogowaniu się do gry, pierwszą rzeczą, na jakiej się skupiam, jest wykonanie moich Daily Commissions. Jak wspomniałem w jednym z moich poprzednich materiałów dotyczących levelowania, jest to aktywność, którą, jeśli tylko to możliwe, warto wykonywać codziennie, by nie stracić cennych punktów doświadczenia i primogemów. Zajmuje mi to zwykle od kilku do kilkunastu minut. Następnie sprawdzam ilość resin, jaka zdążyła się zregenerować od momentu mojego wylogowania i staram się ją jak najlepiej wykorzystać, czy to farmiąc bossa, z którego akurat potrzebne są mi materiały, czy idąc na domains bądź leylinesy. Gdy sprawy z resin mam załatwione, staram się trochę polatać po świecie w poszukiwaniu skrzyń, które mogły się zrespawnować. Zajmuję się szukaniem i zbieraniem najróżniejszych surowców. Bawię się w crafting, gotowanie, odbieram nagrody za ekspedycję i wysyłam ją ponownie, ciesząc się, że moje dzienne, a często nawet tygodniowe zadania z Battle Pass wykonują się właściwie naturalnie, same.
Lubię postawić sobie cel, który chcę wykonać w ciągu danego dnia czy określonego przedziału czasowego. Przykładowo, wczoraj zależało mi na tym, żeby moja qiqi osiągnęła level osiemdziesiąty. Dzisiaj zbierałem materiały potrzebne do ulepszenia mojej Fischl na ten sam level. Dzięki temu mam wrażenie, że zawsze w jakiś sposób idę do przodu i rozwijam swoje konto, co powinno ułatwić mi nieco start w nadchodzącym patchu. Podsumowując, mimo tego, że po osiągnięciu Adventure Rank czterdzieści, a często nawet szybciej, z pozoru wasze aktywności są ograniczone i obcięte, na przykład o questy, to na dobrą sprawę macie równie dużo do roboty, jeśli nie więcej. A dodatkowo gra pozwala wam nacieszyć oczy złotym kolorem dropów, co jest niezwykle satysfakcjonujące. W tym materiale to już wszystko. Nie chcę specjalnie was zanudzać, a jedynie rzucić nieco światła na to, co mimo braku questów możemy robić w grze. Jeśli macie jakieś pytania, to śmiało piszcie w komentarzach. Będę wam też wdzięczny za zostawienie łapki w górę, a może nawet subskrypcji. Oczywiście, jeśli to co robię wam się podoba. Trzymajcie się, cześć!